Dostałem mega donate od widza na Skygenie i dzięki temu zdominowałem właśnie cały ten tryb. Oglądajcie koniecznie do końca, losuję jeszcze seta szóstkę, miłego oglądania. Pewnie wielu z was zastanawia się, skąd ja w ogóle mam takie itemy, jeżeli w poprzednim odcinku miałem totalnie żelazne itemy. E, już wam mówię, skąd właśnie takie itemy zdobyłem, no właśnie z Skygenie. A zdobyłem to, powiem szczerze, w dziesięć minut gierki, jak nie lepiej. Jak to mogłem inaczej zdobyć? Widz mi właśnie podarował te itemy. To są itemy w ogóle trzynaście, czternaście. Podobno to nie są najlepsze itemy, ale... Podobno to nie są najlepsze itemy na serwerze, ale są mega dobre. Ja totalnie się na tym Skygenie nie znam. W sensie go takie jeszcze wiecie, gram tutaj dwie godziny, no i to jest mój drugi raz, jak tutaj wbiłem. Ale mogę wam wylosować, widzowie, możemy wylosować seta szóstkę. Seta szóstkę szmaragdowego, jeżeli chcielibyście, no to wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu, zostawicie łapkę w górę, no i suba na kanale, bo lecimy po jedenaście tysięcy. Wracając, no to dostałem mega item właśnie tej od widza i dzisiaj mam taki pomysł, żeby te itemy właśnie ulepszyć, żeby je coraz bardziej lepszyć, tylko mamy te itemy trzynastki i musimy iść na kwarc, a tak się składa, że mamy masę fajerwerek i w ogóle możemy teraz tak szybko lecieć. O kurde, ej, nie, nie założyłem mi klaty. Tak, no to mam mega mocne itemy i teraz wystarczy polecimy w sumie na, na kwarcowe po prostu, czyli tutaj i pozbieramy szybko te itemy. Siemano tutaj stary, zabijamy go od razu. Musimy tego gościa zabić, w ogóle patrzcie, ile mam serduszek. Pierwszy w ogóle gracz zabity. Tutaj na pewno musimy to ulepszyć, totalnie. Dobra, tutaj musimy to ulepszać, ale już mamy w sumie, ten, więc musimy iść dalej, ale no kill pierwszy zdobyty, więc bardzo spoko. Z takimi itemami ma co tu mówić, no trzeba, trzeba teraz każdego tutaj zdominować. Patrzcie to, ten gościu, ten gościu zginie, on już zginie właśnie w tym momencie. O kurde, on ma tego speeda, jest go ciężko trafić. No dobra, nie, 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 nie. My zjeść szybko refa, zakładamy tutaj klatę po prostu. Można powiedzieć, wlejamy, to jak najbardziej. O Jezu, ej, kolejny zabity. Giga łatwo szczerze się zabija. Ale dobra, no co tu mówić dużo, no trzeba po prostu zabrać te itemy. Nie wiem, gdzie to jest villager, kurde. Kolejny raz go po prostu zabijemy. Niestety gram też bez rangi, ale ranga dużo na Skygenie nie jest potrzebna, szczerze mówiąc. Dla mnie ranga nie jest jakoś dużo potrzebna. O kurde, ej, bo nas zabiją. Nie, nie, bo nas serio zabiją, a nie chciałbym zginąć, tylko właśnie tutaj pozabijać. O kurde, no i dobra. Ej, poszedłem jakiegoś warpa i tutaj jest... No dobra, to jest w ogóle słabszy warp, no ale tutaj po prostu zabijemy, zabijemy tutaj każdego. Prawie każdego mamy na jednego hita, co jest w ogóle grane? Ej, dobra, te itemy są mega mocne, szczerze. No, trzeba, trzeba tutaj pozabijać właśnie graczy, robimy totalną dominację na serwerze. Dobra, jak my zabijamy... Ej, dobra, jak my zabijamy właśnie tych graczy, co jest? Jezu, ale oni hity dostają. Da się też jego zabić? Kurde, ale, ale lecą te kile, ale po prostu lecą te kile. No, jest fajnie, jest naprawdę fajnie, aż oni po prostu uciekają. Dobra, kolejny zabity. Ej, naprawdę jest spoko. Naprawdę jest, kurde, nieźle. Tylko trzeba właśnie poszukać tej, wiecie, w ogóle nie będę zbierał, tutaj właśnie pozabijam parę razy. Tylko no tutaj właśnie te same osoby, samych osób to nie chciałbym zabić. Ale oddaj killa, oddaj tutaj po prostu killa jak najbardziej. Trzymaj killa. Dobra, udało mi się też zdobyć. Ej, dobra, ten gościu też raczej zginie. Ma lagi, on ma w ogóle, a nie, on po prostu nie miał knaka. Dobra, ale łatwo. Ej, zabijemy jeszcze tak z dwa razy kogoś i po prostu stąd pójdziemy. To jak najbardziej. Ej, dobra, <laughs> nie no, nie, po prostu sami uciekają. Pięknego, nie? Coś po prostu pięknego, jak mam mega mocne itemy. Łatwo nam jest po prostu zabijać tych graczy. Ten gościu wyleczy, to będzie na dwa hity. Tylko no niestety nie mogę go trafić, no bo się po prostu buguje. Trzeba szybko zjeść refa, no i stąd uciekałem, bo zginiemy zaraz. Właśnie nas już tu biją.
Lecimy gdzieś dalej, widzowie, lecimy gdzieś dalej. Trzeba będzie tutaj polecieć, wydaje mi się, że chyba gdzieś tutaj właśnie, albo gdzieś na dół. Totalnie nie wiem, gdzie jest kolejna wyspa. Dobra, to jest w ogóle kolejny gościu. Dam się go zabić? Chyba on ma dobre itemy. Dobra, jednak, jednak ma tragiczne itemy. Gościu, co ma po prostu maskę Batmana, no nieźle, zabite też. Life Rider strasznie, o, mocniej. Może się pomocnika uda zabić. Chyba się uda pomocnika zabić. O, albo dobra, jednak nie, bo ma jakieś mega mocne itemy. Dobra, lecimy w ogóle na kwarc, w sensie lepsze sobie itemy dzisiaj. No i niestety się nie udało, ma za dobre itemy. Lecimy sobie lepsze te itemy, tylko ja mam te beacony. Ja mam w ogóle utwardzone beacony i utwardzone beacony, z tego co słyszałem, są mega dobre na serwerze, więc no będzie trzeba te utwardzone beacony zobaczyć w sumie, po co one są i T P. Ja muszę w ogóle ogarnąć ten tryb całkiem. Jak już ogarnę cały tryb, no to będzie naprawdę nieźle. Szybko poszukamy tutaj po prostu itemów. Siema stary. A niech bo no da po prostu itemka, bym się nie obraził szczerze. Dobra, e, bo zbiję po razu po plecach. Stary, jak on na małe hity wali, nawet po prostu, nie no, takie małe hity. Ej, dobra, on zginie, <laughs> no miał farta, miał farta. Bo ja mam w ogóle diamentowe też buty. Te itemy trzeba schować, tylko ja niestety nie mam miejsca na to wszystko. Gościu ma laga, więc go raczej zabijemy tutaj jak najbardziej. Zabity. Dobra, muszę iść szybko poszukać villagera tutaj i kurde, cokolwiek robić. No ale jak na razie każdego zabijamy. Rozpoczynamy po prostu dominację na Skygenie, można powiedzieć. W końcu, bo w tamtym odcinku to nas po prostu zabijali. Teraz wleciałem w dobrej godzinie właśnie tutaj, żeby pograć, no i bijam tutaj każdego. Ale dominacja właśnie tutaj na serwerze jest. Zabijamy tutaj po prostu graczy. Ej, ale prawie zginąłem, ale nie miałem w sumie klaty. Jeszcze da się tutaj koksy kupić, bo samymi refami to daleko nie zajdę. Chciałem tego gościa strasznie, o kurde. No i zabili nas, ale to w trzech nas bili. Ej, w ogóle mamy siedemdziesiąt cztery zabójstwa. Na razie tutaj każdego po prostu próbujemy zabić. Ej, dobra, bo ja mam ogólnie masę tych itemów. Chciałem jakoś odłożyć, ale no są koksy, czemu ja koksów nie nosiłem? Ej, dobra, to było dziwne. Musimy szybko, musimy wyrzucić takie itemy, które nie są totalnie potrzebne. No i w ogóle jeżeli chcielibyście amulet na serwerze, to też wam w sumie mogę rozdać jak najbardziej. To no mówię, napiszcie swój nick w komentarzu, to zrobimy jakieś mega losowanie. Chcemy trzynastki, dwunastki, coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Kurde, ja mam tyle tych itemów, tyle sam tych setów, że ja nawet nie wiem, co zbierać, nie? Na pewno musimy wyrzucić tak, te itemy, diamentowe buty i te piątki tam nam się nie przydadzą. No, ale lecimy w takim razie dalej, spróbujemy coś dalej zrobić. Musimy na pewno tam lecieć i mamy fajerwerkę, trzeba tutaj po prostu polecieć do góry. Mamy koksy też, więc no, widziałem tutaj, że mam koksy. Ten gość sobie padnie, byłoby naprawdę spoko, żeby go zabić tutaj, nie obraził. Uda mi się go zabić, czy nie? A ma jakiegoś w ogóle knoka, okej, jeszcze ścinka Minecrafta, no to na pewno się uda, jak, jak mamy tutaj ścinkę Minecrafta, nie wiem czemu. Z tym item trzynastki musimy przejść dalej w takim razie, z kwarc na inny biom, żeby tutaj właśnie sobie temy ulepszyć. Musimy zjeść koksa, jak najbardziej. Koksa mega da regenkę, mega dzięki temu będziemy mogli właśnie tutaj zabić graczy. Oni, oni sobie jeszcze nie zdają z tego sprawy, że oni właśnie zginęli, albo my zginiemy. Dobra, on na pewno zginie, zginie raczej, tak mi się wydaje bynajmniej. Czy on zginie, czy on zginie? Chyba koksów się nie opłaca jeść, mam tak, znaczy w sensie nie opłaca się ich tak dużo jeść, bardziej chyba refy. Dobra, lecimy ulepszyć tego seta, bo ciągle się tutaj bijemy. A mieliśmy ulepszyć seta właśnie. Musimy właśnie na seta trzynastkę, tylko podobno strasznie długo się to zbiera, strasznie, strasznie. Tutaj nie chcę, jak nie chcę się z nim właśnie bić, chcę z nimi sojusz, bo będziemy mieli z nimi sojusz, to będzie nam o wiele łatwiej tutaj właśnie. Nie wiem, szukam. Totalnie jestem zdezorientowany w terenie.
Bo nie wiem. Dobra, ja serio nie wiem, gdzie tu jest villager, żeby zobaczyć. Chyba to nie są nawet te dobre itemy. A dlatego się przy okazji zabijemy. Kurde, przydałoby się szczerze. Ej, kurde, zabijemy go? Zabiliśmy, no i... Ale tyle szkili zrobiliśmy przez ten, przez ten odcinek, że jest to niemożliwe. No i można ulepszyć te utwardzone itemy, ale te utwardzone itemy, kurde, my ich nawet, my nie wiem, co mogą ulepszyć dzięki tym. To właśnie to po prostu one-shotujemy. Zobaczcie, tu jest kolejna, o. Kończą się fajerwerki, jest nieciekawie, jest nieciekawie właśnie, że fajerwerki nam się kończą. Chyba też go zabijemy, a nawet na sto procent go zabijemy. Ile ma tych serduszek? Lol, a on się długo... A on nas zabił. Dobra, muszę dobrać sobie fajerwerki, jeżeli w ogóle mam. O dobra, mam fajerwerki. Lecimy, lecimy w takim razie na warpa tutaj po prostu. I musimy jak najbardziej poszukać właśnie... Ten gość też zginie? Zginął, jak najbardziej zginął. Boże, właśnie tutaj oddał sobie M K. Go zabijemy jeszcze, przynajmniej tak mam nadzieję. Musimy szybko stąd lecieć, zjeść refa tutaj, albo w sumie koksa. Myślę, koksa będzie lepiej, jak zjemy. Wlejamy się w niego. Jak najbardziej trzeba go tutaj po prostu zabić. Jak, jak będziemy go krytować, to będzie więcej hitów dostawał. Więc po prostu tego gościa też musimy zabić, jak najbardziej. Ma giga słaby amulet, już to widzę, bo nawet speeda nie ma. Dobra, jakie to są itemy? Bo mam itemy trzynaście, a tutaj to, że nas bije, trzeba po prostu tego gościa posłać na spawna. Musi być właśnie utwardzona magma, tylko że jak oni nas będą bić, to też będzie kurde ciężko. Właśnie tutaj, żeby cokolwiek wykminić. Dobra, to znowu zabity. Kurde, mam nadzieję, że nas nie będzie bił. Tutaj musimy właśnie utwardzoną magmę zebrać, ale bez gen boosta to będzie naprawdę ciężko. Ja mam właśnie te beacony, ale one nie wiem, czy nie są jakieś, kurde, na ten utwardzony beacon i w sumie chyba dzięki temu utwardzonemu beaconowi możemy sobie to ulepszyć. Potrzebujemy z cztery super utwardzone, mamy dwie, mamy jak na razie dwie, tutaj czternastki, więc fajnie by było szczerze ulepszyć to sobie. No chyba że będę miał w Ender Chestie, ale można zobaczyć, czy będę miał tam na przykład w Ender Chestie. A jeszcze tylko właśnie zostało nam zabijanie, kurde, graczy. Ej, dobra, nie, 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 zabijemy? Zabiliśmy. A to nie jeden, dwa, trzy, czy na ten by tutaj oddał killa? No kurde, ej, nawet go nie trafiliśmy, bo ma mniej niż cztery godziny. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Niestety w dzisiejszym odcinku no nie udało się ulepszyć właśnie żadnej części seta, ale byliśmy tego blisko, bo brakowało nam w sumie jednego utwardzonego beacona. Ja poza odcinkiem właśnie pogram strasznie dużo na tym Skygenie, żeby w następnym odcinku już mieć bardzo dobre itemy. Wiadomo, wiadomo, trzeba po prostu tutaj pyknąć. Ja już wam dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro o szesnastej. Yo!